Kompleks leśny wokół Reszla to olbrzymie połacie lasu. Szukanie w nim sierżanta to tak samo jak szukanie igły w stogu siana. Przecież i on nie będzie szukał po całym lesie, pomyślałem, bo musiałby miesiącami przeczesywać las, a on chce uprzedzić tych z powiatówki. Sierżant musi mieć upatrzone miejsce. On czuje, gdzie oni są, jak dobry myśliwski pies, co idzie za węchem i bezbłędnie trafia. Podczas poszukiwań uważnie przyglądał się starym pniom drzewa. Ktoś dawno je ściął, a z powodu podmokłego terenu nie mógł stąd wywieźć. Próchniały te pnie i całe ich środki były jak wata. Tylko zewnętrzne ścianki były jeszcze zdrowe. Wyglądało to tak, jakby sama natura naukładała w miejscu niedostępnym bardzo grube drewniane rury lub beczki. Widziałem, jak sierżant oglądał te pnie, ale dojść do nich nie mógł. Leżały jakby na wysepce, a wokół przepastne bagno. Ten, co je ścinał jeszcze przed wojną, chyba liczył na silny mróz, żeby je saniami wywieźć. Cały czas myślałem teraz, że tam właśnie poszedł sierżant. Wiedzieli bandyci, że każde zabudowanie zostanie przetrząśnięte, że każde miejsce, gdzie mogli się schować, będzie dokładnie sprawdzone. Wbiłem sobie do głowy, że tylko tam mogli się ukryć i że sierżant to odkrył od pierwszej chwili. Dlaczego więc nie powiedział szefowi? Przecież ten by nakazał mu tę wysepkę obejść i sprawdzić za wszelką cenę. Sierżant chyba już wtedy miał własny plan, on sam chciał złapać bandytów i nie miałem wątpliwości, że właśnie to teraz zrobi. Jednocześnie myślałem, jak nie dopuścić do samosądu i do tego, by sierżant spędził wiele lat w więzieniu. W lesie rower był bezużyteczny, utrudniał mi przedzieranie się przez gęste krzaki. Kilka razy wyszedłem z lasu nie w tym miejscu, gdzie trzeba. Znów wchodziłem w gęstwinę i szukałem tego bagna, zaczęło się ściemniać, więc bałem się, że teraz już w ogóle nie odnajdę tego miejsca. Wreszcie zauważyłem, że las jest w jednym miejscu rzadki i dalej jakby była leśna polana bez drzew. Dotarłem do tego bagna i zauważyłem, że te wielkie pnie nie leżą tak jak poprzednio. Były porozwalane na boki, ale do tego miejsca było 30 lub więcej metrów i to przez głębokie bagno. Jak tam dojść i nie utopić się? Zacząłem łamać młode świerki i kłaść je jeden za drugim na powierzchnię tego bagna. Brnąc po szyję i trzymając się świerków, dotarłem do tych pni. Nie miałem od tego momentu już żadnej wątpliwości. Sierżant kogoś znalazł i rozegrała się tu walka. Ale dlaczego? Przecież miał broń i masę amunicji. Dlaczego więc musiał się bić? Zdeptane próchno i dwa buty leżały obok pnia. Dalej leżała marynarka, ale nie sierżanta.
Przejrzałem wszystkie kieszenie i znalazłem portfel, a w nim dowód osobisty na nazwisko Bronisław Capierow. Bronisław to na pewno ten starający się o Olę. Już chciałem z tym portfelem wychodzić z tego miejsca, gdy zauważyłem, że koło pnia leżą jeszcze jakieś papiery. Tu też leżały jakieś dowody osobiste. Jeden na nazwisko Lech Grześkowiak, a drugi Stanisław Potęga. Leżały też pieniądze rozrzucone i podeptane oraz garnek i łyżka. Ponieważ zrobiło się ciemno, więc tą samą drogą, trzymając się rzuconych świerków, wyszedłem z bagna. Ale roweru już nie mogłem znaleźć. Prawie że biegłem, leciałem na reszelski posterunek milicji. Traf chciał, że akurat szef powiatówki wsiadł do swego gazika i mieli wraz z dwoma ciężarowymi samochodami, z milicją i wojskiem wyjeżdżać z podwórka. Przetrząsali cały dzień liczne bunkry i stare domy. Teraz wracali do Biskupca. Gdy mnie zobaczył, to wyskoczył z gazika i pyta się, co mi się stało. Byłem tak zmordowany, że nie mogłem normalnie mówić, a para buchała ze mnie jak z parnika. Weźcie go pod gorący prysznic i dajcie suche ubranie, nakazał komendantowi reszelskiej milicji. Za parę minut byłam przebrana, oni oglądali te dowody osobiste, co przyniosłem. Tak, to są ich dowody, potwierdził szef. I nie widziałeś nikogo żywego lub martwego? Pytał już kolejny raz. Nikogo nie widziałem, ale myślę, że ktoś kogoś przeciągał przez to bagno, bo ślad był na rosnących zaroślach i rzęsie wodnej. Siadaj ze mną do gazika, a wy, komendancie, zorganizujecie jakieś oświetlenie przenośne. Nasze akumulatory czy agregat? No, wszystko jedno co, byleby świeciło. Dobrnęliśmy do tego bagna, ale teraz powtórzył się problem, jak dojść do tych pni. Zdecydowano, że żołnierze zetną w pobliżu duże świerki i skierują je, by padły na bagno. Przywieziono też agregat i rozciągnięto kable i lampy. Chodź z nami do tych pni, zaproponował szef. Teraz suchą nogą przeszliśmy na wysepkę. Dobrze oświetlona silnymi lampami widoczna była doskonale. Rozłupano pnie i okazało się, że było to legowisko, bo leżały różne szmaty. Przetrząsano teraz bardzo dokładnie wszystko, ale więcej nic nie znaleziono. A gdzie widziałeś ten ślad, że ktoś kogoś tu ciągnął? Teraz to go już nie ma, bo leży na nim ten ścięty świerk. Ale trzeba na brzegu dobrze popatrzeć i tam muszą być jakieś ślady. Rzeczywiście, na brzegu było widać głębokie dołki odciśnięte i to przez buty sierżanta. Znałem jego buty i śmiałem się wiele razy, mówiąc, że ma buty nieco mniejsze od kajaka. Po prostu miał dużą stopę. To znaczy, mówiłem do szefa, że pan Józef żyje. Ale widać, że ciągnął coś lub kogoś, bo też w błocie obok był ślad.
Dalej na grubym mchu ślady ginęły. Była przecież noc i teraz, żeby szukać sierżanta, trzeba było zwijać całą sieć kabli, jaką rozłożyli milicjanci na tej wysepce, a tego nie da się tak szybko w nocy zrobić. Godzina była już 1:00 w nocy, więc szef zarządził, żeby rozpalić ogniska i grzać się przy ogniu. Dać ludziom gorącą kawę i jedzenie, rozkazał. Usiedliśmy więc przy ogniu około 20 ludzi, którzy jedli teraz dopiero kolację. Jak myślisz, Albin, co sierżant zrobił z tym, co go ciągnął? Bo i ja jestem pewny, że to sierżant ciągnął, a nie jego. On zrobi tylko jedno, bez względu na prawo i na swą pracę. Po prostu pomści Janka i myślę, że zrobi to w okrutny sposób, nie myśląc, że jego spotka kara. Ja też tak myślę, ale teraz w nocy nie ma warunków, by go szukać, musimy poczekać do rana. Jestem ci bardzo wdzięczny, mówił dalej szef, że nam tyle pomogłeś. A to dzisiejsze twoje odkrycie zmienia już całkowicie sposób śledztwa i poszukiwania. Jak ty na to wpadłeś? Spytał mnie. Panie szefie, pan Józef to bardzo doświadczony człowiek. On wiele lat pracował przymusowo przy wyrębie lasów. To było na Syberii oczywiście. Tam mogli przeżyć tylko ludzie fizycznie mocni i psychicznie odporni. Ale on miał też wielką wiedzę i doświadczenie, jak żyć w lesie i jak się w nim ukryć. Ja zauważyłem, że jak doszliśmy do tych bagien, to on już dalej na nic nie zwracał uwagi. To prawda, przerwał mi szef. Przecież to na jego wniosek zaprzestaliśmy dalszych w lesie poszukiwań. Szukaliśmy, ale nie w lesie, jak wiesz. Wtedy siedzący w naszym kręgu przy ogniu młody milicjant mówi, żeby Bóg dopomógł nam znaleźć tych bandytów, bo jeden z konwojentów zabitych to mój szwagier, zostawił żonę, dwoje małych dzieci i rodziców bez opieki. Komendant reszelskiego posterunku zareagował na to tak. Chodźcie tu bliżej, żebym was zapamiętał. Jak się nazywacie? Chłopak ze strachu zaczął się jąkać, a ten dalej na niego krzyczy. Wy mi tu z Bogiem i jego pomocą nie wygłupiajcie się. Musicie porządnie szukać, a nie prosić Boga o pomoc. Chyba chciał popisać się przed swym przełożonym, więc gromił chłopaka dalej. Pójdziecie do gnoju, do ojca na gospodarkę, bo w milicji dla takich nie widzę miejsca. I tu zdarzyła się bardzo ciekawa sytuacja. Szef powiatówki przerwał to ubliżanie chłopakowi i powiedział: nie krzyczcie na chłopaka, to jeszcze dzieciak. Do duszy też mu nie właźcie z butami. Nigdzie chłopaka nie zwolnicie, bo sprawdzę tę sprawę sam. A tobie, synu, chcę coś pożytecznego powiedzieć. Wstał i podszedł bliżej bladego chłopaka.
Ja wstąpiłem do wojska nad Oką. Brałem udział w bitwie pod Lenino, gdzie chłopy jak dęby padali jak ścięte snopy zboża. Przeżyłem całą wojnę na pierwszej linii, a nie gdzieś w sztabie. Jak Berling sformował pierwszą dywizję Wojska Polskiego, to nasi kapelani odprawiali po kilka mszy świętych dziennie. Prawie wszyscy chodziliśmy na te nabożeństwa, wywołując u ruskich irytację. Żołnierze sami sobie powycinali z blach od konserw krzyżyki i na sznurowadłach je nosili na szyi, bo sznurowadła były mocne, a uczyli nas oficerowie radzieccy, którzy przykładali dużą wagę do dobrego ukrywania się w okopach. Ciągle krzyczeli na nas, że kopiemy na froncie zbyt płytkie okopy, że idziemy do ataku, jak oni mówili, na pełen rost, czyli nie pochylając się, że nie padamy na ziemię, żeby się ukryć, że biegniemy do ataku zbyt gęsto i Niemcy z tego się cieszą, bo wybijają nas z broni maszynowej. Polacy przed atakiem żegnali się i modlili, ale to nie pomagało i ginęło naszych zbyt dużo. Zdenerwowało to oficera, co nas szkolił, więc poprosił generała Berlinga, by mu pozwolił nas obrugać i to zdrowo. Zebrał nas w czworobok i sam był w środku. No i wtedy dał nam dobry wykład. Ciało wasze, krzyczał, jest miękkie, a kula z żelaza. Żebyście i 1000 razy się żegnali krzyżem, to i tak jak dupę wystawisz, czy głupi łeb, to Niemiec tylko czeka na taką okazję. A jak schowasz się w ziemi, to kula ci nic nie zrobi. Komu wy chcecie pokazać, żeście lepsi od nas? Jesteście tylko głupi jak stołowe nogi. Zamiast wrócić do Polski, do swoich rodziców czy dzieci, to zginiecie tu niepotrzebnie. Zamiast dobrze zapłacić Niemcom za krzywdy wam wyrządzone, to wy bohatersko będziecie leżeć w mogile. Co myślicie, że te blaszane krzyżyki, chociaż są poświęcone, to uchronią was od kuli? Jakby to była prawda, to nasz przemysł zamiast czołgów i katiusz produkowałby krzyże i ikony i dalibyśmy to naszym żołnierzom. Taniej by było narobić tych krzyży niż samolotów czy bomb. Krzyże to wasza polska sprawa i noście je sobie na zdrowie. Ale jak zobaczę, że Polacy nie kopią głębiej okopu lub idą do ataku stadem i wyprostowani, to zdegraduję waszych dowódców, a tym bohaterom każę dać po tygodniu ścisłego. Ten radziecki oficer krzyczał jeszcze więcej i to takie słowa, że matka by wam się w grobie przewróciła. Ale skutek był taki, że połowa tego już nie ginęła na froncie i to się liczy. Jak widzisz, synu, Panu Bogu należy pomoc. To nie Pan Bóg pomógł sierżantowi znaleźć bandytów, a jego wiedza i doświadczenie. I tak podchodź do każdej sprawy. A jeśli ci pomaga wiara w życiu, to już twoja sprawa. Tylko się mocno nie afiszuj, bo nie pora na to. Podobało się to milicjantom i żołnierzom. To swój chłop, mówili o szefie.
Zaczęło świtać, więc zarządzono zbiórkę na polu. Chłopcy, mówił szef, zjedźcie coś jeszcze, bo jak zaczniemy szukać, to może i do wieczora będziecie bez posiłku. Tym razem mamy bose ślady i dobre odciski butów sierżanta. Nie zacierajcie tego. Ślady powinny nas doprowadzić do miejsca, gdzie ukrywa się sierżant i ten, kogo on z sobą ciągnie. Jestem wściekły na sierżanta, bo wystarczyłoby, żeby się ujawnił, nawet strzelając. A taka sprawa zmusza nas do szukania naszego człowieka. Gdybyście odnaleźli sierżanta, to nie strzelać, chociażby on miał broń. Wycofać się wtedy, a ja będę z nim rozmawiał. Szliśmy teraz po śladzie dobrze widocznym. Widać na polu, jak bosy człowiek padał na ziemię, a ten w butach podnosił go, gdyż wtedy było wydeptane butami dość gęsto. Dziwna sprawa, mówił szef. Po co on go ciągnie przez to pole i gdzie prowadzi? Tego właśnie nie rozumiem, powtarzał szef. Ślady prowadziły do tej starej obory, co Janek i Ola spotykali się po ślubie. To tu były doły z wapnem lasowanym. Mazur, którego własnością była ta gospodarka, nawoził już dużo cegły ze spalonego bisztynka. Zlasował już dużo wapna i jak okoliczni ludzie mówili, miał odbudowywać ojcowiznę, ale nie podobała mu się nowa Polska. Przyszła tu nie taka, na jaką oczekiwali rdzenni Warmiacy, więc korzystali, gdy wysiedlono niemiecką ludność. Teraz stała tylko ta obora i spalone mury domu mieszkalnego. Psy biegały wokół dołów z wapnem i oba naraz pobiegły przez ogród na podwórze pod żuraw. Tu przy studni na ziemi leżały gołe ciała. Jedno to Janek, cały brzuch rozkrojony i jelita leżą obok ciała. Drugie to brat Oli, ten młodszy. Kule trafiły go w samą pierś, zostawiając ślady. Ciała niesamowicie białe, gdyż leżały, jak widać w tych dołach, w wapnie. Ktoś je tu wyciągnął i obmywał wodą, żeby je rozpoznać, bo wokół ciał biała woda z wapnem. Przy dole leżał bosak, którym wyciągnięto ciała. Szefie, krzyczał jeden z milicjantów, tu leży w dole jeszcze jedno ciało. Wyciągnięto je z dołu i przyniesiono parę wiader wody, żeby je obmyć. To Grześkowiak z Olsztyna, mówił szef, kierownik bazy transportowej, który nadawał im tę robotę. Ten obok Janka to Stanisław Potęga, brat Oli, a sierżant prowadził tylko jednego. Więc może to być ten Bronisław Capierow lub też drugi brat Oli. W każdym razie trzeba szukać sierżanta i dwóch bandytów, zakończył szef. Przeszukano dokładnie doły z wapnem i wyciągnięto 4 automaty niemieckie. To to uszkodzone przez naszych rusznikarzy, mówił szef. Z nich nie mogli strzelać. Ja stałem oparty o ten żuraw i nie mogłem powstrzymać płaczu. Boże drogi, mówiłem sam do siebie. Dopiero rozkwitła ich czysta miłość i już otrzymali cios od życia. Dlaczego? Pytałem się i płakałem.
Ten młody milicjant, co to mówił o Bogu, też płakał, patrząc na ciało Janka. Szef podszedł do mnie i mówi: nie płacz, ja też straciłem bliskich i kochanych. Takie jest życie i nie unikniesz od niego ciosów. Ty też nie płacz, mówił do milicjanta. Tobie nie pasuje w mundurze płakać. Chłopak wyprężył się i zasalutował, mówiąc: tak jest, obywatelu komendancie. Milicjanci z psami nie mogli teraz znaleźć śladów tych, co tu byli, czyli sierżanta i tego bosego. Przecież do cholery nie wyfrunęli stąd jak ptaki, krzyczał szef. Ale psy nie lubią wapna, oni tu umazali się obaj w tym wapnie, wyciągając te ciała, mówił ten od psów. Robić wkoło tych budynków takie kręgi coraz większe, krzyczał szef, muszą być ślady. Wreszcie znaleziono ślady. Teraz przy tych śladach pozostawały małe grudki białego wapna. Nie było wątpliwości, że znów ślady prowadzą do lasu, ale nie tego, gdzie jest to bagno i pnie starych drzew. Szedłem obok obu komendantów, tego z Reszla i szefa z Biskupca, i teraz dopiero zrozumiałem, gdzie sierżant prowadził tego bosego człowieka. Panie szefie, prawie krzyknąłem, nie ma potrzeby iść po tych śladach i tracić czas. Ja wiem, gdzie sierżant zaciągnął tego żywego. Dlaczego dopiero teraz to mówisz? Krzyknął szef. Bo w tej chwili zrozumiałem, że sierżant zaprowadził go do tego samego miejsca, co oni Janka zabili. On tam go już na pewno zabił. Przerwać tropienie śladów? Krzyknął szef. Biegiem ile sił do miejsca, gdzie byliśmy pierwszego dnia. Ludzie znali to miejsce, więc teraz skrócili sobie drogę i biegli do lasu, gdzie Janek i Ola najczęściej się spotykali. Dobiegłem do lasu, gdy rozległy się strzały. Milicjanci pomni rozkazu szefa teraz cofnęli się, bo strzelał do nich sierżant. Szef wyszedł do przodu i szedł śmiało, a ja za nim. Krzyczał na mnie, żebym się wycofał, ale ja uparcie szedłem za nim. Na tych samych świerkach wisiał uwiązany za ręce Bronek. Był cały goły i od pachwiny po obu nogach ciekła mu krew aż do ziemi. Sierżant wycelował pepeszem w szefa i krzyczy: ani kroku do przodu, bo zastrzelę. Nie były to pogróżki na wiatr. Strzelił nam ponad głowami, aż gałązki spadły. Staliśmy jakieś 10 metrów od sierżanta i on cały czas celował w szefa. Człowiek uwiązany za ręce żył, bo zaczął nogami wierzgać. Krzyczeć nie mógł, bo miał szmatę wetkniętą w usta. Szef zrobił krok do przodu, a sierżant strzelił teraz pod nogi, aż igliwie do góry pryskało. Ale skończył mu się magazynek i to szef wykorzystał. Rzucił się jak tygrys na sierżanta i za chwilę już pomagali szefowi milicjanci. Skuty w kajdanki sierżant opuścił głowę i płakał.
Człowiek uwiązany za ręce był już wykastrowany i dlatego tak ciekła z niego krew. Coście, sierżancie, chcieli mu zrobić? Spytał szef. Rozciąć tak samo brzuch, jak on to zrobił Jankowi? Chciałem, żeby trochę pocierpiał, więc czekałem i widzę, że niepotrzebnie, boście zdążyli go obronić. A gdzie jest jeszcze jeden? Spytał szef. Jak to gdzie? W bagnie. Pokażecie, sierżancie, gdzie on leży? Spytał go szef. Pokażę. Rozkuć go, zarządził szef i zdjęto sierżantowi kajdanki. A uciekać nie będziecie? Spytał go jeszcze. Gdzie i po co? Odparł sierżant. Ciało rzeczywiście było w bagnie, ale z nożem sierżanta w piersi. Zawieziono ciała do szpitala w Reszlu dla przeprowadzenia sekcji zwłok. Bronka przewieziono do Olsztyna do szpitala więziennego, a na posterunek w Lutrach przysłano nowych dwóch milicjantów.